Cześć, myślę, że będzie mnie słychać. E, witam was już w drugim vlogu. E, dzisiaj mamy e, drugiego października, jest niedziela. Jadę T osiem e, z przyczepą e, do taty na pole. Mucimy już trzeci dzień kukurydzę. Drugi dzień suszymy. Mucimy na, jak na razie na ziemiach lekkich, ponieważ wilgoć jest niższa, kukurydza jest już bardziej dojrzała. Tutaj na madach jeszcze jest zielona. Wilgotność jak na razie na ziemiach lekkich jest w granicach trzydziestu procent. Na ziemiach ciężkich próbowaliśmy, to wynosi gdzieś około trzydzieści sześć procent, więc nie jest źle. Spodziewaliśmy się większej wilgotności. Nieraz było na początku nawet pięćdziesiąt procent, więc wynik trzydzieści sześć procent na ciężkiej ziemi jest naprawdę bardzo dobry. Plonowanie w tym roku również jest bardzo dobre. Kukurydzy wody nie brakowało. Tutaj na madach było jej jeszcze więcej, więc plon przekracza czternaście ton z hektara przy trzydziestu sześciu procentach, a na ziemi lekkiej przy dwunastu, e, e, przy trzydziestu procentach wynosi gdzieś około dwunastu do trzynastu ton mokrej kukurydzy, więc jest naprawdę bardzo dobrze w tym roku z kukurydzą. Jesteśmy zadowoleni.
I just want that cool, cool James Dean blues. Smoking on a cigarette, smoking mirrors all around you. City lights can never find you. Wake me in the night time, flashing headlights. Pick me up and take me to a place far from the buzz. Nobody will know but us. Open up the universe, diamond in the sky. Tell me how to run like you. Show me what you hide. Butterflies and fireworks when we come Let me give a piece of you when we say goodbye. So fixed on you, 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 so fixed on you. I just wanna fall, fall deep in your arms. Hold me like a sweater when the night is cold around us, leaving everything behind us. Keep me in your fast car, we can drive far. I will stay forever if you say it's you and I, all the way you and I. Open up your universe, diamond in the sky. Tell me how to run like you, show me what you hide. Butterflies are fireworks when we come alive. Let me give a piece of you when we say goodbye.
Jesteśmy na polu, mucimy już drugą przyczepę. E, tamta przyczepa już jest wysypana pod halą.
So fixed on you, so fixed on you.
Tak, jestem już na gospodarstwie. Niestety GoPro się rozładowała, e, więc nagrywam telefonem. Na dziś to tyle. E, myślę, że wam się będzie podobać. Komentujcie, oceniajcie i do następnego razu. Cześć.